Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy. Tym razem jest to Claas Arion 640 CIS. Ciągnik z 2012 roku z przebiegiem 6700 godzin pracy. Jak maszyna wygląda, funkcjonuje, zobaczcie sami. Opony przód i tył 50%. Podmalowane obciążniki, przodek na obciążniki. Komin, błotniki, maski w oryginale. Felgi w oryginale. Ciągnik kompletny, komplet zaczepów transportowych. Dolnego na filmie, na zdjęciach nie ma, ale oczywiście też jest. Środek bardzo ładny. Podłoga nieuszkodzona. Fotel pasażera. Fotel kierowcy. Ładna, czysta podsufitka. Pulpit. Mamy tutaj skrzynię Dyna 6. 4 zakresy, 6 połówek na każdy zakres. Godziny akurat się wstrzeliły 6750. Ciągnik sprawdzony, u nas chodził w beczce. Po zakupie. Nic mu nie dolega. Kawałek się przejedziemy. Na rewersie ciągnik chodzi bardzo ładnie. Zmienia płynnie kierunek jazdy, tył, przód.
Maszyna bardzo zwrotna. Ładnie zmienia połóweczki. Zmieniliśmy zakres i prujemy. Już jesteśmy na D4, przepraszam, D6, czyli na najwyższym biegu. Ostatni bieg ekonomiczny. Odejmiemy jedną połówkę. Obroty nam wzrastają. Odejmujemy połóweczki. Bardzo płynnie. Włączyłem auto. W automacie połówki sam nam zmienia.
Ciągnik zbiera się bardzo dobrze, jest dynamiczny. Nie trzeba go prosić, żeby jechał. Chodzi poprawnie. Reszta oczywiście okaże się w praniu. Odejmuję połówki sam. Jak to w trybie auto. Coś tu mi z boku grzechocze delikatnie. Nie wiem co. Wszedł automatycznie mi już na C. Cały czas jadę w trybie auto. Wyłączę auto. Maszyna bardzo fajna. Dymku nie widać. Chodzi jak trza. Zapraszam do oględzin maszyny. W tygodniu do 17, w sobotę od 10 do 16. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.